Siemano ziomale, dzisiaj pokażę wam moją wykurwistą drużynkę, pozdro. Formacja cztery trzy trzy, czyli standardzik ze skrzydłowymi. Na bramie oczywiście grubas, no cóż, tak już w życiu bywa, gruby na bramkę i chuj. Budy będą pilnowały dwa psy, Mufary i Lord Down. Mufary, bo cały czas drze mordę, szczeka nie wiadomo po co i wkurwia ludzi. Lord Down. Lepszy od Mufy, ale i tak zjebany. Na bokach obrony będzie Gaba Szewczyk i Tobi. Gaba ma złą miejscowość wpisaną, bo tak naprawdę pochodzi z Czech, a zdjęcie też jakieś dziwne dali, ale może być. Tobi to koks, mały silny, szlugi pali, konia wali i takie życie sobie chwali. Ustawiłem Gabę i Tobiego tak daleko od siebie, żeby nie ruchali się podczas meczu. Środek pola to trzej królowie internatu. Kuba Las, Orlando i Adaś. Kuba to imię, Las to miejsce, gdzie Kuba spędzał wakacje. Orlando i tak nie chodzi do szkoły, to będzie miał więcej czasu na treningi, a Adaś to jest Adaś. Niezastąpiony, człowiek od brudnej roboty, umie wszystko. Na prawym skrzydle będzie Seba, postrach osiedla. Jak trzeba, to może spuścić w pierdol drużynie przeciwnej. Po lewej stronie, dobre pomarańczowe. Dobre, pomarańczowe. Haha. Strikerem w mojej drużynie piłkarzy jest Erikson, jego kraj pochodzenia to San Lewis. Eryk strzelił raz nawet gola w meczu, więc musi być świetnym napastnikiem. Tak prezentuje się mój skład, skurwysyny, trenerem będzie oczywiście Miecznik, najlepszy trener świata. Chłopaki będą grali swoje i wygrają kurwa Ligę Mistrzów, ja pierdolę.